10 najmniejszych powiatów w Polsce. Cześć! Dzisiaj opowiemy sobie o najmniejszych powiatach w Polsce. Pomysł na film wyszedł od użytkownika NerwoP, za co serdecznie dziękuję. Dodam na początek, że w Polsce mamy aż 314 powiatów oraz 66 miast na prawach powiatu. Zachęcam gorąco do zostawiania łapek w górę pod filmem, jeżeli Ci się spodobał, oraz do zasubskrybowania kanału. Zapraszam do oglądania. Numer 10. Powiat kazimierski. Jest to powiat położony w południowej Polsce, w województwie świętokrzyskim, z siedzibą w Kazimierzy Wielkiej. Jego populacja według danych z roku 2017 wyniosła 34 273 mieszkańców, natomiast powierzchnia to nieco ponad 422 km². Stopień urbanizacji powiatu kazimierskiego to prawie 20%. Liczba ludności wiejskiej w tym powiecie wynosi aż 80%, reszta to ludność miejska. W skład powiatu wchodzą gminy miejsko-wiejskie, to jest wspomniana Kazimierza Wielka, Opatowiec oraz Skalbmierz. Następnie gminy wiejskie Bejsce oraz Czarnocin. Numer 9. Powiat białobrzeski. Jest to powiat znajdujący się we wschodniej Polsce na terenie województwa mazowieckiego z siedzibą w Białobrzegach. Jego populacja według danych z roku 2017 wyniosła 33 523 mieszkańców, natomiast powierzchnia to nieco ponad 639 km². Stopień urbanizacji powiatu białobrzeskiego to ponad 24%. Liczba ludności wiejskiej w tym powiecie wynosi prawie 76%, reszta to ludność miejska. W skład powiatu wchodzą gminy miejsko-wiejskie Białobrzegi i Wyśmierzyce, następnie gminy wiejskie Promna, Radzanów, Stara Błotnica i Stromiec. Numer 8. Powiat nidzicki. Jest to powiat zlokalizowany w północno-wschodniej Polsce na terenie województwa warmińsko-mazurskiego z siedzibą w Nidzicy. Jego populacja według danych z roku 2017 wyniosła 33 432 mieszkańców, natomiast powierzchnia to nieco ponad 960 km².
Stopień urbanizacji powiatu nidzickiego to prawie 44%. Liczba ludności wiejskiej w tym powiecie wynosi ponad 56%, reszta to ludność miejska. W skład powiatu wchodzą gmina miejsko-wiejska Nidzica, następnie trzy gminy wiejskie Janowiec Kościelny, Janowo oraz Kozłowo. Warto dodać, że w siedzibie powiatu Nidzicy znajduje się przepiękny gotycki zamek krzyżacki z XIV wieku, zrujnowany w roku 1945, a następnie odbudowany. Numer 7. Powiat łosicki. Jest to powiat położony we wschodniej Polsce, w województwie mazowieckim z siedzibą w Łosicach. Jego populacja według danych z roku 2017 wyniosła 31 544 mieszkańców. Natomiast powierzchnia to prawie 772 km2. Stopień urbanizacji powiatu łosickiego to prawie 22%. Liczba ludności wiejskiej na tym powiecie wynosi prawie 78%, reszta to ludność miejska. W skład powiatu wchodzą gmina miejsko-wiejska Łosice oraz 5 gmin wiejskich. To są Huszlew, Olszanka, Platerów, Sarnaki i Stara Kornica. Numer 6. Powiat brzeziński. Jest to powiat położony w centralnej Polsce, na terenie województwa łódzkiego z siedzibą w Brzezinach. Powiat powstał w roku 2002 z części powiatu łódzkiego. Jego populacja według danych z roku 2017 wyniosła 30 912 mieszkańców, natomiast powierzchnia to prawie 359 km2. Stopień urbanizacji powiatu brzezińskiego to przeszło 40%. Liczba ludności wiejskiej w tym powiecie wynosi prawie 60%, reszta to ludność miejska. Warto dodać, że powiat brzeziński jest jednym z najmniejszych odsetkiem ludności rzymskokatolickiej w Polsce. W skład powiatu wchodzą gmina miejska Brzezina wraz z gminą wiejską o tej samej nazwie oraz trzy kolejne gminy wiejskie. To są Dmosin, Jeżów i Rogów. Dla ciekawskich dodam, że na terenie powiatu brzezińskiego położony jest park krajobrazowy Wzniesień Łódzkich. Ponadto znajduje się tu 5 rezerwatów. To są Doliska, Popień i Zimna Woda, Górki oraz Rawka. Numer 5. Powiat gołdapski. Jest to powiat położony w północno-wschodniej Polsce w województwie warmińsko-mazurskim z siedzibą w Gołdapi. Powstał w roku 2002 z podziału powiatu olecko-gołdapskiego. Jego populacja według danych z roku 2017 wyniosła 27 711 mieszkańców, natomiast powierzchnia to prawie 772 km2.
Stopień urbanizacji powiatu gołdapskiego to przeszło 50%. Liczba ludności wiejskiej w tym powiecie wynosi prawie 50%, a reszta to ludność miejska. Gospodarka powiatu jest ukierunkowana na rolnictwo i turystykę. W skład powiatu wchodzą gmina miejsko-wiejska Gołdap oraz dwie gminy wiejskie, to są Banie Mazurskie oraz Dubeninki. Jako ciekawostkę dodam, że w siedzibie powiatu, czyli Gołdapi, funkcjonuje przejście graniczne z Rosją. Numer 4. Leski. Jest to powiat położony w południowo-wschodniej Polsce, na terenie województwa podkarpackiego z siedzibą w Lesku. Powstał w roku 2002 z części powiatu bieszczadzkiego. Jego populacja według danych z roku 2017 wyniosła 26 691 mieszkańców. Natomiast powierzchnia to prawie 835 km2. Stopień urbanizacji powiatu leskiego to nieco ponad 22%. Liczba ludności wiejskiej w tym powiecie wynosi aż 79%, reszta to ludność miejska. Tak jak w przypadku powiatu gołdapskiego, większość mieszkańców zatrudniona jest w rolnictwie lub w turystyce. W skład powiatu wchodzą gmina miejsko-wiejska Lesko, następnie gminy wiejskie Baligród, Cisna, Olszanica oraz Solina. Numer 3. Powiat węgorzewski. Jest to powiat położony w północno-wschodniej Polsce na terenie województwa warmińsko-mazurskiego z siedzibą w Węgorzewie. Został utworzony w roku 2002 z części powiatu giżyckiego. Jego populacja według danych z roku 2017 wyniosła 23 068 mieszkańców, natomiast powierzchnia to przeszło 693 km2. Stopień urbanizacji powiatu węgorzewskiego to przeszło 49%. Liczba ludności wiejskiej w tym powiecie wynosi 51%, reszta to ludność miejska. W skład powiatu wchodzą gmina miejsko-wiejska Węgorzewo oraz gminy wiejskie Budry i Pozezdrze. Jako ciekawostkę dodam, że według Narodowego Spisu Powszechnego z roku 2011 powiat węgorzewski zamieszkuje przeszło 6% mniejszości ukraińskiej. Numer 2. Powiat bieszczadzki. Jest to powiat w Polsce położony w południowo-wschodniej Polsce, na terenie województwa podkarpackiego z siedzibą w Ustrzykach Dolnych. Jego populacja według danych z roku 2017 wyniosła 21 891 mieszkańców, natomiast powierzchnia to przeszło 1138 km2. Stopień urbanizacji powiatu bieszczadzkiego to prawie 43%. Liczba ludności wiejskiej w tym powiecie wynosi 58%, a reszta to ludność miejska. W skład powiatu wchodzą jedna gmina miejsko-wiejska Ustrzyki Dolne oraz dwie gminy wiejskie Czarna i Lutowiska. Jako ciekawostkę dodam, że w roku 2002 wydzielono z niego Leski, o czym już wcześniej wspominałem.
I numer 1. Powiat sejneński. Jest to powiat w Polsce położony w północno-wschodniej Polsce, w województwie podlaskim, z siedzibą w Sejnach. Jego populacja według danych z roku 2017 wyniosła 20 217 mieszkańców, natomiast powierzchnia to aż 856 km2. Stopień urbanizacji powiatu sejneńskiego to prawie 27%, jest najmniejszym powiatem w Polsce pod względem populacji. Liczba ludności wiejskiej w tym powiecie wynosi 73%, a reszta to ludność miejska. W skład powiatu wchodzi gmina miejska Sejny oraz cztery gminy wiejskie: Giby, Krasnopol, Puńsk oraz Sejny. I tym sposobem dobrnęliśmy do końca materiału. Jeśli filmik Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, dajcie suba oraz zostawiajcie swoje pomysły na filmy w komentarzach. Zachęcam Was również do obejrzenia naszych poprzednich filmów. Jeszcze raz dzięki wielkie za uwagę. Do następnego, cześć.